Emil Górecki, Irena Kocjan, Kamil Piątek, Alicja Kazimierczak, Konrad Zawadzki, Kacper Banyś i jeszcze kilku innych. To jedni z najbardziej zaangażowanych politycznie mieszkańców Olkusza. Bardzo dobrze zorientowani w lokalnej polityce, bardzo aktywni na grupach Pomarańczowy i Niebieski Olkusz. Może kiedyś czytaliście ich posty, może dyskutowaliście z nimi w komentarzach pod jakimś postem. Może nawet pomyśleliście, że skoro ich posty mają tyle lajków, to coś w nich jest wartościowego. A co byście powiedzieli, gdyby się okazało, że oni wszyscy nie istnieją?
And like that, he's gone.
Trolle opanowały olkuskie grupy i przejęły narrację. Publikują najbardziej ostre polityczne posty, a w komentarzach też się nie hamują. Gdyby istnieli naprawdę, to bym powiedział, że są to wzorowi, świadomi obywatele, ale dlaczego te wszystkie osoby ukrywają swoją tożsamość? Dlaczego ich działania są bardzo ze sobą zsynchronizowane? Najpierw zastanówmy się, po co w ogóle mieć farmę trolli. Mając jedno anonimowe konto, można opublikować treść, której ktoś sam by się wstydził opublikować, albo które nie wypada publikować osobie, która zajmuje jakieś stanowisko. Mając więcej kont, można zwiększać zasięgi postów, nabijając lajki i komentarze, ale co najważniejsze, można tworzyć wrażenie u prawdziwych, żywych ludzi, że jakiś temat jest ważny społecznie, bo przecież post ma tyle lajków, tyle komentarzy, więc na pewno interesuje tak wiele osób, to przecież musi być ważny. Zadaniem trolli jest zbudowanie przekazu, zwiększenie jego zasięgu, a jeśli wszystko dobrze pójdzie, to on żyje już swoim życiem i jest powielany przez prawdziwych ludzi. Tak jak w czasie pandemii krążył fake rozsiewany przez tego typu anonimowe konta, że miasta będą odcięte kordonem sanitarnym, albo zaraz po wybuchu wojny, że policja chodzi po domach szukając miejsca dla uchodźców. Cel był jeden, to było straszenie społeczeństwa, a te zasiane przez konta, o których źródła specjaliści od cyberbezpieczeństwa odnajdują w Rosji, zostały masowo powielane przez prawdziwych ludzi. Pamiętam je, bo i do mnie one dotarły. Ale jak wygląda konto trolla? Nie ma zdjęcia, albo tylko jedno zdjęcie, po którym ciężko kogoś poznać. Imię i nazwisko najczęściej są popularne w miejscowości, z której troll twierdzi, że mieszka. Często za, ma zablokowaną listę znajomych oraz nie publikuje żadnych prywatnych treści. Nigdy nie jeździ na wakacje, nie ma go na żadnym zdjęciu ze znajomymi. Jeśli w ogóle ma posty na swojej tablicy, to najczęściej są to udostępniane posty innych osób, innych profili. Co więcej, zdjęcia tej osoby nie da się wyszukać ani w Google, ani w Bingu, ani w Yandexie. Tego to już się wszyscy nauczyli, aby nie być łatwo zdemaskowanym. Ale okej, można powiedzieć, że przecież są osoby, które w taki wręcz paranoiczny sposób korzystają z Facebooka. Nie ujawniają żadnych informacji o sobie, nie pokazują zdjęć, ale są też inne szczegóły, które mogą sprawić, że takie konto wygląda nader podejrzanie. I nie będę tutaj mówił o ruskiej propagandzie, tylko o naszej lokalnej olkuskiej farmie trolli. <clears throat> Zaraz pokażę, jakie szczegóły wziąłem pod uwagę, przygotowując listę podejrzanych kont.
Mówię podejrzanych, a nie trolli, bo jestem po weekendowym kursie unikania pozwów, a jeśli nie złapałem kogoś za rękę, to nie mogę powiedzieć, że ktoś za danym profilem stoi, więc mogę powiedzieć tylko, że jest on co najwyżej podejrzany. Żaden obywatel, który nie ma narzędzi śledczych, nie może udowodnić, kto stoi za danym kontem. Dodatkowo te konta starają się nie przekraczać pewnej granicy odpowiedzialności karnej, ponieważ pamiętają zapewne głośną sprawę konta z nazwiskiem Skalski, które przekraczało tą granicę, zostało pozwane przez jednego z kandydatów i w dwa tysiące czternastym roku prokuratura ustaliła, że za tym kontem stoi poseł Jacek Osuch, który pisał z tabletu z kartą SIM zarezerwowaną na kancelarię Sejmu. No. Obecnie wszystkie podejrzane konta nie łamią prawa, jednak zatruwają dyskusję publiczną w Olkuszu. Znacznie łatwiej jest pisać z fejkowego konta, gdy się nie podpisuje swoim nazwiskiem. Gdy ktoś ma się podpisać pod swoją wypowiedzią, prawdziwym imieniem i nazwiskiem, to wielu zadrży palec nad enterem. Ale teoretycznie mogłoby się zdarzyć, że konto, które określę jako podejrzane, jest normalnym kontem prawdziwej osoby. Ja wtedy proponuję, żeby taka osoba do mnie zadzwoniła na Messengerze. Skontaktujmy się, ja przyjadę, przywiozę w ramach przeprosin dobre wino albo łychę, w zależności od preferencji. Zrobimy selfiaka i nagram rolkę, że ta osoba jest realną osobą. Dlaczego jednak myślę, że nie zbankrutuje na te wina? Bo gdyby ktoś faktycznie istniał, to aby się zweryfikować, musiałby ujawnić prawdziwą tożsamość, a zatem wziąć odpowiedzialność za wszystko to, co dotąd wypisywał w internecie. Bardziej spodziewam się wysyp komentarzy od podejrzanych kont zapewniających, że istnieją naprawdę. Tak, tak, takie komentarze są tak samo autentyczne jak złodziej krzyczący łapać złodzieja. Zobaczmy zatem, jakie podejrzane konta krążą po olkuskich grupach. Pierwsza grupa kont jest przygotowana dość profesjonalnie, bo jak się hoduje trolla, który ma udawać prawdziwą osobę? Tworzy się nowe konto. Na Facebooku można założyć konto używając tylko maila, więc łatwo to zrobić. Można też, ale to już wyższy level, posłużyć się kartą SIM prepaid z Czech, bo w Czechach nadal nie trzeba rejestrować kart SIM, nie trzeba pokazywać dowodu, jak to jest teraz w Polsce. A następnie trzeba opublikować kilka, kilkanaście neutralnych postów, najczęściej udostępnianych przez kogoś, masowo zapraszać ludzi do znajomych, aby łatwiej pozyskać kolejne osoby, bo gdy ktoś widzi zaproszenie do znajomych od konta, z którym ma się przynajmniej trzech wspólnych znajomych, to jest znacznie większa szansa, że ta osoba zaproszenie przyjmie. Ale to początkowe publikowanie neutralnych postów często się dość szybko kończy, bo gdy liczba znajomych jest już satysfakcjonująca hodowcę, najczęściej przestaje o to dbać. Dlaczego te konta są podejrzane? Zobaczmy na pewne zbiegi okoliczności.
Najstarsze podejrzane konta zaczęły publikować pierwsze posty, a data na F B jest ukryta, na początku dwudziestego roku, gdy zaczęła się pierwsza fala pandemii. I zobaczcie, jaki ciekawy zbieg okoliczności. Konrad Zawadzki, pierwszy post, jaki w ogóle jest na jego wallu, to informacja o przypadku korony. Tak samo Zofia Głowacka, pierwszy post korona, Kasia Gałek, dokładnie tak samo. Korona jako pierwszy post w historii. Już pomijam, że jak na wiek zadeklarowanych w tych profilach, to pierwsze posty zaczynają się dosyć późno. Ale jeżeli ktoś w ogóle to pamięta, jak zakładał swojego Facebooka, to czy pierwszą rzeczą, o jakiej pomyśleliście, to było udostępnienie posta o koronie z Gazety Olkuskiej? Ale to może zbieg okoliczności. To zobaczcie drugi. Te posty w różnych datach opublikowały Alicja Kazimierczak, Urszula Brzezińska, Kasia Gałek, Bartek Sikora. Też publikujecie takie posty? Taki link do grupy Niebieskiego Olkusza bez żadnego słowa komentarza? To nie jest udostępniony post, po prostu nie mieliście co robić i tak sobie stwierdziliście, a tak wrzucę sobie link do grupy, nie pisząc nic więcej. Ciekawe są też daty, w których pojawiają się te konta. Pierwsza fala od lutego do kwietnia dwudziestego roku, Michał Morawski, Kasia Gałek, Konrad Zawadzki, Zofia, Zofia Głowacka, jak pierwsza fala pandemii. Następnie dochodzą od sierpnia dwudziestego do grudnia dwudziestego Urszula Brzezińska, Adam Stępień, Bartek Sikora, Janusz Stasiak. Wszystko, gdy trwała druga fala korony. Później jest prawie rok spokoju i od października dwudziestego pierwszego do marca dwudziestego drugiego Alicja Kazimierczak, Emil Górecki, Asia Jaworska, Artur Mazurek i Kuba Mróz. Dopiero od września dwudziestego drugiego do listopada Irena Kocjan, Kacper Banyś, Jarosław Tomsia, Edyta Kuśtalaga, Arkadiusz Kajda, Beata Wójcik, a później pojawia się Marcin Nocoń w lutym dwudziestego trzeciego, pojawia się też Kamil Piątek, Piotr Barczyk, Klaudia Domagała, Jerzy Krawczyk. Schemat zawsze ten sam. Najpierw kilka postów, później dość szybko, jeden po drugim, przeważnie neutralne, a później publikacje już coraz rzadziej i rzadziej. Ta ostatnia fala wygląda, jakby była potraktowana troszkę po macoszemu. Te profile publikują już znacznie, znacznie mniej na swoich tablicach. Jakby nie było sensu się legendować. Prawie wszystkie te konta przestały publikować na swoich tablicach w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, co nie znaczy, że przestały być aktywne. One cały czas lajkują i komentują bardzo, bardzo aktywnie na grupie Olkusz. Natomiast niemal jak na komendę przestały cokolwiek publikować u siebie. W dwudziestym czwartym roku opublikowały jedynie Kasia Gałek trzy posty, Zofia Głowa-, Głowacka jeden post, Urszula Brzezińska tylko wrzuciła tą reklamę Olkusza, Bartek Sikora trzy posty, Alicja Kazimierczak dwa posty, Asia Jaworska jeden post. Ale zwróćcie uwagę jeszcze na jedną ciekawostkę. Data dołączenia do grupy Olkusz. Widzicie coś ciekawego? Powiedzcie, co takiego działo się dwudziestego pierwszego listopada dwudziestego pierwszego roku, że dokładnie tego dnia do grupy dołączyły prawie wszystkie utworzone do tego czasu konta. Od Emila Góreckiego z drugiej fali zmienia się taktyka, która trwa do teraz. Wszystkie konta najpierw albo tego samego dnia dołączają do grupy Olkusz, zanim zaczną cokolwiek publikować.
Zobaczcie też, jakie mamy tutaj przypadki. dziesiątego maja Kamil, Piotr, Klaudia, Jerzy i całkiem puste konto Doroty, która jednak cały czas bardzo intensywnie lajkuje posty razem z innymi kontami. Są też konta całkiem puste, bez żadnego postu, choć bardzo aktywne w komentarzach i lajkach. Tam też są zaskakujące korelacje. osiemnastego maja, siedemnastego września, dziewiętnastego stycznia. Jakoś tak dziwnie parami one wchodzą do grupy. Też tak mieliście? Zakładając fejsa, pierwsze co robiliście to dołączenie do grupy Olkusz? Jeśli nałożymy jeszcze posty tych osób na kalendarz, to też można zobaczyć ciekawe korelacje. Bardzo intensywna aktywność kont, a potem długie okresy flauty, czasem tylko lekko przerywane to postem jednego czy drugiego konta. Dobrze, może to są zbiegi okoliczności, może tak po prostu się ułożyło. Ale zaskakujące jest to, że te konta mają bardzo spójne poglądy polityczne. One atakują Paulinę Polak, Pawła Piasnego i cały PiS. Natomiast nigdy nie atakują burmistrza ani Platformy Obywatelskiej, choć tylko burmistrza Romana Piaśnika potrafią zaciekle bronić w komentarzach. Gdy opublikowałem ten post, zgadnijcie, kto najbardziej bronił w komentarzach burmistrza. A gdy post na, na Olkuszu opublikował olkuski PiS, to żadne konto nie wzięło Pauliny Polak w obronę, a post był za to lajkowany przez znane konta. Gdy Jan Tadeusz zaatakował burmistrza, to od razu odezwał się Jerzy Krawczyk, a wtedy też Waldek Laksa zaczął bronić władz powiatu. Ale do Jana i Waldka to przejdziemy za chwilę. Dlaczego się nie czepiam olkuskiego PiSu to stan umysłu, czy konta Bolec Olkuski? Te konta nie udają prawdziwych ludzi. Każdy ma świadomość, że są to profile o określonej preferencji. Nawet nie czepiam się konta Piotr Oskar, który jest naczelnym hejterem olkuskim i uwielbia mnie, czterdziestojednolatka, wyzywać od komunistów, ubeków, esbeków i co mu tam jeszcze przyjdzie do głowy. On chociaż nie podaje swojego nazwiska, a i zdjęcie profilowe ma sprzed kilku lat, to jednak podpisuje się pod tym wszystkim, pod tymi wszystkimi fekaliami lejącymi się z jego profilu swoją twarzą. No i ja jego poznałem osobiście na mieście, na żywo tak mnie nie bluzgał. Te wszystkie konta, które oceniłem jako podejrzane, które na podstawie tego zresearchowałem, zachowują się albo jakby prowadziły je jedna osoba, albo jakby w Olkuszu była tajna organizacja, bardzo dobrze zorganizowana, która stara się narzucić mieszkańcom określoną narrację. Sami oceńcie, co jest bardziej prawdopodobne. A jaką narrację one sprzedają Olkuszanom? Te konta najpierw walczyły z PiS-em. Pawła Piasnego właściwie ignorowały. Czasami niektóre podbijały zasięgi jego postów, udostępniały jego posty, w których Paweł krytycznie odnosił się do PiSu czy koalicji Bogumił Paulina. A nawet raz jedno konto go trochę broniło, ale wszystko zmieniło się pod koniec zeszłego roku. Ja już widziałem taki zwrot akcji ze strony anonimowych kont i to na znacznie większą skalę.
dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, gdy wybuchła wojna, część kont antyszczepionkowych zamieniło się nagle na konta antyukraińskie. Tak samo w naszym mieście te konta, które wcześniej uważały Pawła za antypisowca, nagle zaczęły przekonywać, że Paweł jest pisowcem. Ale teraz to właśnie te konta wiodą prym w atakowaniu Pawła Piasnego za dosłownie wszystko. I zobaczcie też jeszcze jeden ciekawy zbieg okoliczności. <clears throat> Akurat natrafiłem na post jednego z tych kont jedenaście minut od publikacji. Standardowo na przykład, widząc po swoich postach, to tak tuż po publikacji pojawią się dosłownie dwie trzy reakcje. Zobaczcie, kto w te jedenaście minut zdążył polajkować ten post. Tylko jedno niepodejrzane konto. Ale najlepsze jest to, że wszystkie one strasznie oburzają się, gdy ktoś nazywa je trollkontami. Jeśli coś wygląda jak kaczka, kwaczy jak kaczka, to najprawdopodobniej jest kaczka. Jakie to jest urocze, gdy te fejkowe konta płaczą, że są nazywane fejkowymi kontami. Natomiast według mnie strategia Pawła, aby w ogóle nie odpowiadać na zaczepki tych podejrzanych kont, nie jest najlepsza, bo kto z normalnych ludzi jest w stanie tak posprawdzać te wszystkie konta? Na pierwszy rzut oka one wyglądają legitnie. Lepszą strategią w mojej ocenie w ogóle byłoby nieodpowiadanie i niereagowanie. Przykładowo politycy z ogólnopolskiej polityki, czy nawet celebryci, którzy mają duże zasięgi, gdy publikują swoje posty, to w ogóle nie wdają się w pyskówki na Twitterze, które wybuchają pod ich każdym postem. I moim zdaniem taka strategia byłaby lepsza niż pod każdym postem pisanie uwaga, troll konto, sprawdźcie. Ja, że nigdzie nie kandyduję, to ja sobie czasami dyskutuję z tymi kontami, mimo że wiem, jakie one są. Ale dla mnie każda taka sytuacja to jest zawsze okazja, żeby się wypowiedzieć, a, a jak już pewnie zauważyliście, ja lubię się publicznie wypowiadać. Nawet w dwa tysiące dwudziestym roku, kiedy były wybory prezydenckie, wielokrotnie toczyłem długie dyskusje w komentarzach na nieistniejącej już grupie Olkusz bez cenzury. Wtedy toczyłem dyskusję z dwoma mocno podejrzanymi kontami o bardzo propisowskim nastawieniu, czyli Wiktoria Wika i Ernst Hampel. Często wyrażałem też opinię, że za oboma tymi kontami stoi ta sama osoba, ale oczywiście tego nie wiem na pewno. To, że te dwa konta ostatnio są znacznie mniej aktywne w komentarzach, choć Ernst faktycznie w swoim profilu sączy jad tak samo jak Piotr Oskar. Są też konta, które mają inny wektor ataku, ale one są całkowicie puste albo poblokowane, ale też mimo, że nie dostarczyły mi tyle materiału do badania, bo ktoś zupełnie się nie postarał, aby w ogóle uprawdopodobniać, że to jest prawdziwa osoba, to te konta też bardzo dużo łączy. Niektóre z nich tylko lajkują, niektóre zdążyły opublikować maks jednego posta. Z tej grupy wyróżnia się tylko Jan Tadeusz, to konto atakuje Pawła Piasnego, a broni Paulinę Polak i Bogumiła Sobczyka. Pojawiły się też ataki na Tomasza Witeckiego czy Jana Orkisza, czyli osoby, którymi całkowicie nie interesowały się konta z pierwszej grupy.
Przekaz tej grupy kont znacznie gorzej się przebija. W ogóle wygląda to tak, jakby ta druga strona walki politycznej pozazdrościła farmy trolli, ale nie umie ich dobrze tresować. Mimo że nigdzie nie kandyduję, to i ja doczekałem się ataku z takiego anonimowego konta. E, chyba moja działalność się komuś bardzo nie spodobała. Jak myślicie, kogo ona boli najbardziej? Anna Walczak, profil zupełnie pusty, dołączył do grupy Olkusz jedenastego marca tego roku i to konto napisało, że jestem hejterem i oszczercą. A największy zarzut, że jestem w komisji wyborczej. Ale jak ja mam to w ogóle skomentować? W komisjach wyborczych są sami politycy. Przecież tam nie ma zwykłych mieszkańców. W ogóle. Gdy chodzicie na wybory, to w komisjach wyborczych przecież widzicie, że tam są sami politycy. Prawda? Możliwe, że nie wyłapałem wszystkich podejrzanych kont. Z anonimowych kont jeszcze jest Jan Barczyk, ale jego postów nie widziałem na grupie Niebieski Olkusz, a to na tej grupie najbardziej szaleją właśnie te fejkowe konta. Widziałem też, że na pomarańczowym Olkuszu niektóre fejkowe konta dostały bana i strasznie z tego powodu płaczą. To bardzo mi jest was żal. Ja widzę posty z reklamami innych kandydatów, różnych komitetów i mimo, że Tomek, który jest administratorem tej grupy i też kandyduje, mógłby wycinać totalnie każdego konkurenta. Mimo wszystko widzę też w komentarzach znacznie bardziej kulturalne dyskusje na pomarańczowym Olkuszu. Ponieważ te podejrzane konta nie mają swoich organicznych zasięgów, opierają się tylko na działalnościach na grupach facebookowych. To administratorzy tutaj mają najwięcej do powiedzenia. Ale czy my jako mieszkańcy możemy coś z tym zrobić? No, można zgłaszać te konta. Co prawda po jednym zgłoszeniu to na pewno nic się nie wydarzy, ale gdy będzie ich dużo, no to Facebook być może poprosi takiego użytkownika o przesłanie swojego dowodu osobistego. No i wtedy dla takiego trolla to już jest koniec działalności. Nikt, kto publikuje pod swoim imieniem i nazwiskiem, nie musi się tego obawiać. Nawet teraz, gdyby wszyscy mieszkańcy Olkusza nagle zaczęli zgłaszać moje konto jako fałszywe, to ja bym wysłał dowód i to konto byłoby odblokowane. Dlatego ja się nie boję. Trolle mogą się obawiać. Takiego trolla można też zablokować i wtedy nie będą się wyświetlały wam ich propagandowe posty. Oczywiście ja mam pewne podejrzenia, kto stoi za tymi kontami, ale ponieważ nie mam takich uprawnień jak policja, nie jestem w stanie tego udowodnić, a że jestem po tym weekendowym kursie unikania pozwów, to nie powiem, kogo podejrzewam. Nie wiem, czy wiecie, ale podstawą użycia Pegasusa przeciwko Krzysztofowi Brejzie, gdy był szefem kampanii wyborczej, było podejrzenie, że jego ojciec, prezydent Inowrocławia, hoduje sobie właśnie taką fermę trolli. Panie Zasucha, a czy nie macie przypadkiem jakiejś jednej schomikowanej licencji? Myśmy zaraz tutaj wyjaśnili sprawę.
Patrząc jednak na działalność tych kont, warto sobie zawsze zadać pytanie cui bono, czyli na czyją korzyść? A, zaraz będzie, a na czyją korzyść nagrywa Frączek? No chyba każdy widz moich materiałów to doskonale wie, na kogo będę głosował i kto w mojej opinii jest najlepszym kandydatem, ale ten felieton jest już i tak zdecydowanie za długi, więc opowiem o tym szerzej w kolejnym, prawdopodobnie już ostatnim, materiale przed wyborami. Już tak całkiem na koniec, to bardzo bym chciał kupić kilka butelek i poznać osobę, którą stoją za tymi kontami. Znajdzie się taki ktoś? Powiem szczerze, że po tym dzisiejszym materiale to naprawdę chciałbym się mylić i żeby okazało się, że zamiast dwóch, trzech maksymalnie osób narzucających narrację całemu miastu, jest faktycznie grupa zaangażowanych obywateli. Ale wtedy jednak się pojawia inne pytanie. Jeśli tak, to czemu one tak bardzo boją się o ujawnienie swojej tożsamości?